Chwała Bogu, bracia i siostry. Wdzięczny jestem Panu za ten poranek, za ten dzionek. Może jeszcze jeden w Twoim i w moim życiu, w społeczności ludu Bożego. I chwała Bogu, że ten czas wykorzystujemy. Jest to wielka łaska, jest to błogosławieństwo od Pana i te ręce, o których mówił również brat Władek, wspominał. To powiem tylko to od siebie, to co trzyma mnie przy życiu, to co trzyma Ciebie przy życiu, to te ręce, które błogosławią Twoje i moje życie. Amen. Kochani, to, o czym chciałbym dzisiaj wspomnieć, tak myślałem sobie, są pewne rozmyślenia, może tak jak i w waszych sercach, tak i w moim, tym bardziej, że mamy pamiątkę Wieczerzy Pańskiej. Biblia nam mówi, wzywa do tego, abyśmy pamiętali, abyśmy apostoł Paweł w listie do Tymoteusza w drugim pisze: miej w pamięci Jezusa Chrystusa, który został wzbudzony z martwych, jest z rodu Dawidowego według mojej Ewangelii. A więc ta Ewangelia, Słowo Boże, ta dobra nowina po dzień dzisiejszy rozbrzmiewa i chwała Bogu. W innym miejscu czytamy, pamięć o sprawiedliwym jest błogosławiona. Kochani, i dzisiaj, kiedy będziemy wspominać pamiątkę śmierci Jezusa Chrystusa, będziemy również zwiastować Jego śmierć, zwiastować Jego zmartwychwstanie. Jest to dla nas wielka łaska i przywilej od Boga, że z jednej strony jesteśmy uczestnikami, a z drugiej strony, że ta krew Jezusa Chrystusa oczyszcza Twoje i moje życie po dzień dzisiejszy, za co Mu niech będzie chwała. I kiedy, kochani, tak się modliłem dzisiejszego poranku, doszło takie słowo mego serca, że krew Jezusa Chrystusa jest skuteczna poprzez co? Wiarę. I możemy wiele mówić o krwi Jezusa Chrystusa, wiele się zwiastuje, chwała Bogu, ale póki nie uchwycimy się tego wiarą naszych serc, to ta krew nie będzie miała takiego i odnosiła takiego skutku, jaki odnosi. A pamiętajmy, że Biblia nam mówi, apostoł Piotr w swoim pierwszym liście pisze takie cudowne słowa. Myślę, że dobrą rzeczą jest to przypomnieć. On rozpoczyna ten werset i mówi, wiedząc, że nie srebrem ani złotem zostaliście wykupieni od marnego postępowania przez ojców wam przekazanego, lecz, powiedzcie czym? Drogą krwią Chrystusa, baranka niewinnego i nieskalanego, który był przeznaczony na to przed założeniem świata. Kochani, pytanie do nas, dla nas na ten poranek. W czym zawiera się cenność krwi Jezusa Chrystusa? Bracia, siostry, ktoś powie, bracie, to była krew Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Dowodzi nam to tego, jak wielką miłość Bóg ma dla swojego stworzenia, jak wielką miłość Bóg udokumentował Przybiwszy Jezusa Chrystusa, posławszy Jezusa Chrystusa na śmierć krzyżową. Bracia i siostry, nie wiem, czy pamiętacie, ale jest minimum pięć rzeczy, które, pięć błogosławieństw krwi Jezusa Chrystusa. Przez krew Jezusa Chrystusa mamy przebaczenie, odpuszczenie naszych grzechów. Nie będę szukał tych wersetów ze Słowa Bożego. Przez krew Jezusa Chrystusa mamy bliskość z Bogiem. Przez krew Jezusa Chrystusa zostaje przywrócony pokój Twojego i mojego serca, za co chwała niech będzie naszemu Panu. Przez krew Jezusa Chrystusa jesteśmy i mamy Boże usprawiedliwienie, nie nasze własne. Przez krew Chrystusa mamy wstęp, wstęp do świątyni. Myślę, że to dowodzi nam i dokumentuje tego, jak ta krew jest drogocenna. I dzisiaj pytanie dla nas na ten poranek. Czy skorzystasz z tego bogactwa, które jest w krwi Jezusa Chrystusa? Kochani, to, o czym chciałbym dzisiaj powiedzieć, pozwólcie, że jeszcze jedno zwierzenie uczynię. Powiem o tym, o czym rozmyślałem wczoraj, tak leżąc na łóżku i myślę sobie, Panie Jezu, jaką śmiercią umierałeś? Bracia, siostry, nie wiem, czy kiedykolwiek nas to zastanawiało. Ktoś powiedział, że śmierć jest zjawiskiem powszechnym. Ktoś jeszcze inny powiedział, że śmierć jest zjawiskiem nieuniknionym. Wiedzą żywi, że co? Muszą umrzeć. Tak mówi Słowo Boże. Ale kochani, śmierć nie jest końcem. Śmierć jest początkiem życia tam w innej ojczyźnie, życia w ciągłej społeczności z Bogiem. Jaką śmiercią, bracia, siostry, gdyby ktoś dzisiaj zadał takie pytanie, postawił przed tobą i przede mną pytanie, no jaką śmiercią umierał Jezus, prawda? Ktoś, na pewno większość z nas by powiedziała, Jezus Chrystus umierał śmiercią krzyżową. I myślę, że to byłoby zgodne z prawdą, zgodne z Ewangelią, zgodne ze Słowem Bożym. Wiecie, krzyżowanie i śmierć, wykonywanie wyroku poprzez yy, ukrzyżowanie. Pierwsi czynili to Persowie, oni czcili ziemię jako coś czystego. I te e, wyroki, które były wykonane, aby nie skalać tej ziemi, oni przybijali ludzi do krzyży ponad ziemią. Później od Persów przejęli to Kartageńczycy i z kolei od Kartageńczyków wzięli to Rzymianie. I Jezus Chrystus umierał śmiercią krzyżową. Kochani, Jezus Chrystus umierał również śmiercią męczeńską. W większości my pamiętamy Kochani, ten pięćdziesiąty trzeci proroka Izajasza, ale chciałbym jeden werset pozostawić wam z księgi tejże samej Izajasza, pięćdziesiąty drugi. Zobaczmy, jak tam cudownie Izajasz trafnie, dobitnie opisuje nam śmierć Jezusa Chrystusa. Zobaczmy, jest powiedziane tak, czternasty werset pięćdziesiątego drugiego rozdziału. Jak wielu się przeraziło na Jego widok, tak zeszpecony, niepodobny do ludzkiego był Jego wygląd, a je, Jego postać nie taka jak synów ludzkich. Tak wprawił w zdumienie liczne narody. Królowie zamkną przed nim swoje usta, bo zobaczą to, czego im nie opowiadano i zrozumieją to, czego nie słyszeli. Zobaczmy, siedemset lat przed narodzinami Jezusa Chrystusa prorok Izajasz w Duchu Świętym wypowiada takie cudowne słowa, które, myślę, nie są w stanie my jako ludzie pewnych rzeczy, tym bardziej śmierć, śmierć męczeńską, bylibyśmy w stanie opisać. Myślę, naprawdę sceny byłyby drastyczne. Pamiętam, kiedy opisywałem zbyt szczegółowo wypadek, jakiemu uległem w dwa tysiące dwunastym roku, to było w Hajnówce i no, wszedłem zbyt, miałem wtedy świadomość, byłem świadomy tego, co się ze mną dzieje, byłem świadomy zagrożenia, byłem świadomy śmierci, czułem jej chłód i kiedy zacząłem tak opisywać, to wiecie, jeden z braci tego nie wytrzymał, po prostu wyniesiono go i wyprowadzono z sali. Kochani, a prorok Izajasz mówi, że ten wygląd Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, był tak zeszpecony, tak okaleczony, tak poroniony, że nie był to podobny do wyglądu ludzkiego. Myślę, że wpłynęła na to również i ta chłosta, to biczowanie, które zastosowali Rzymianie. Wpłynęła również ta korona cierniowa, która wbita, nałożona była na skroń, na czoło, na głowę Jezusa Chrystusa, który każdy z kolców powodował krwawienie. Myślę, że ten widok przyczynił się również i te rany, które były zadane na stopach, te rany na dłoniach przez te gwoździe, którymi był przybity Syn Boży Jezus Chrystus. A więc Jezus Chrystus umierał również śmiercią męczeńską. Jezus Chrystus umierał również śmiercią haniebną, kochani. Nie wiem, czy wiecie, że śmierć, którą Rzymianie wykonywali, ten wyrok yy, według ich prawa, to było prawo miecza. A więc Żydzi w tych czasach, kiedy Palestyna była okupowana, podbita przez Rzymian, oni nie mieli prawa wykonywać wyroku śmierci. Oni mieli za zadanie udowodnić, i Ewangelia nam o tym mówią, co uczynili z Jezusem, aby tego dowieść. Ale to prawo należało do Rzymu. Oni wydawali wyrok ostateczny odnośnie śmierci. A więc ta hańba, to Śmierć, która była przeznaczona dla dwóch grupy ludzi, którą umierał Jezus Chrystus. I do tej grupy należeli przestępcy i niewolnicy. I ta śmierć była na tyle haniebna, że po prostu człowieka, który umierał na krzyżu, poczytano za nic. A więc pohańbienie pełna. I Jezusa Chrystusa, jeśli pamiętacie swego czasu, kiedyś usługiwałem na ten temat, Jezus Chrystus został pohańbiony jako człowiek. Jezus Chrystus został pohańbiony jako król. Jezus Chrystus został pohańbiony jako Bóg. A więc zobaczmy w tych czterech aspektach życia Jezusa Chrystusa tutaj na ziemi Syn Boży doznał tego pohańbienia. I teraz to, na czym chciałbym jeszcze zwrócić uwagę. Jezus Chrystus umarł śmiercią zastępczą. Nie wiem, co i z czym wam się kojarzy to słowo zastępczy. No, wydawałoby się to, co my powinniśmy, tą cenę, którą my powinniśmy zapłacić za moje, za twoje grzechy. Śpiewaliśmy przed chwilą tą pieśń. Pomóż nam zrozumieć, że Chrystus umarł za mnie, że Chrystus umarł za nas. Kochani, to jest trudne do zrozumienia, ale na tym polega śmierć zastępcza. I kiedy apostoł Piotr mówi o śmierci Jezusa Chrystusa i opisuje ją w takich aspektach Jego postawy, charakteru, Jego życia, mówi, że On, gdy cierpiał, nie groził, gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem, lecz poruczył wszystko, całą tą sprawę, całą tą okoliczność życia tego, który sądzi sprawiedliwie, to jest Bogu. Ale werset dwudziesty czwarty rozdziału drugiego pierwszego listu Piotra nam mówi, posłuchajmy, On grzechy nasze sam na ciele swoim poniósł na drzewo, abyśmy obumarszy grzechom dla sprawiedliwości żyli, Jego sińce uleczyły was. A więc apostoł Piotr, kochani, myślę, że to było objawienie, to było odkrycie, to była pewna odsłona Bożej tajemnicy, że ten, każdy z nas, Biblia mówi wyraźnie, zapłatą za grzech jest co? Śmierć. Darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Jezusie Chrystusie. I pierwsza część tego wersetu nie jest dobrą nowiną, prawda? To jest odpłatą za moje i twoje grzeszne życie. Ale dobrą nowiną jest to, że Jezus Chrystus umarł za twoje i za moje grzechy. Amen? Kochani, niech imię Pańskie będzie błogosławione. Jeszcze jedna rzecz. Jezus Chrystus, bracia moi i siostry, umarł śmiercią dobrowolną. Zgadzacie się z tym czy nie? Jezus Chrystus umarł śmiercią dobrowolną.
I kiedy mówimy dzisiaj, kiedy ludzie umierają, wiecie, nawet boję się tego. Było podejrzenie na Jezusa Chrystusa i ludzie mówią, czy On sobie życie chce odebrać, prawda? On mówi, ja przyszedłem z nieba, idę do Ojca, jeszcze małą chwilę będę z wami. A ludzie się zastanawiają, co się z nim stanie. Bracia, siostry, dobrowolna śmierć, wiecie na czym polega? Pan Jezus powiada tak, ja życie swoje kładę z czego? Z własnej woli i nikt mi go co? Nie odbiera. A my ludzie byśmy powiedzieli, do tej śmierci przyczynił się Judasz, do tej śmierci przyczynił się Pilat, do tej śmierci przyczynili się arcykapłani. Ale powiem wam jeszcze jedno, nie zapominajmy i o nas. To za moje i grzechy i twoje cierpiał i umierał Jezus Chrystus. Zobaczmy, kochani, tyle o śmierci można powiedzieć. I tą śmiercią, przez tą śmierć przeszedł Jezus Chrystus. Wiecie, dla mnie jest to jeden wielki Boży paradoks. I kiedy mówimy o paradoksie, są to, kochani, pewne stwierdzenia w Biblii. Mamy na to wiele dowodów, przykładów ze Słowa Bożego, że to, co wydaje się dla nas sprzeczne, to, co wydaje się dla nas nielogiczne, to, co wydaje się, że kłóci się ze sobą nawzajem, tam jest wielka, głęboka prawda. Wiecie, Biblia nam mówi krótko. Taki jeden przykład. Biblia jest powiedziane, apostoł Paweł nam o tym mówi, że on, będąc bogaty, stał się kim? Ubogim, abyśmy jego czym? Bogactwem? Ubóstwem zostali co? Ubogaceni. To jest paradoks. Następny paradoks. Kochani, Biblia mówi nam krótko, apostoł Paweł o tym pisze, abyś ja i ty siebie nie uważał za kogo? Za mądrego. Jedynie mądry jest Bóg. Kochani, Biblia nam mówi, aby stać się mądrym, najpierw co? Trzeba stać się głupim, aby co? Znowu stać się mądrym. Jak to działa? Kochani, w oczach Bożych, pamiętam swego czasu, to był osiemdziesiąty piąty, szósty rok, przełom. Spotkałem nauczycielkę z podstawówki. Myślę, że każdy z nas takie wspomnienie i przeżycie ma. I dowiedziała się, że przyjmuje chrzest. I mówi do mnie tak, może już kiedyś opowiadałem wam o tym. Janek, tyle jest kościołów, wyznań, dlaczego to? Kochani, w oczach tego świata będziesz uchodził za człowieka niemądrego, ale dla Boga staniesz się cenny, staniesz się błogosławiony, staniesz się najwyższą wartością, dlatego że za twoją i moją duszę umierał Syn Boży Jezus Chrystus. Kochani, chciałbym dzisiaj króciutko powiedzieć o paradoksie krzyża. Jak to działa jest, kochani, w czym on się zawiera, kiedy umierał Syn Boży Jezus Chrystus.
O Jego śmierci dzisiaj mówimy, o Jego śmierci dzisiaj zwiastujemy. Chciałbym parę wersetów tak, żeby opierać się na Ewangelii, na Słowie Bożym, przeczytać z Ewangelii, przypomnieć nam wszystkim z Ewangelii Świętego Jana, dziewiętnasty rozdział, werset dwudziesty ósmy i niżej. Kto ma swoje Biblię, Ewangelię, otwórzmy wspólnie i prześledźmy. Parę wersetów. Myślę, że jest to na tyle błogosławiony i bogaty werset, osiemnasty rozdział, dwudziesty ósmy werset. Postarajmy się króciutko prześledzić niektóre z nich. Przyprowadzili więc Jezusa, poprowadzili więc Jezusa od Kajfasza na zamek, a było rano, ale sami nie weszli. Mowa jest o Żydach i tych, którzy prowadzili Jezusa Chrystusa, na pewno straże arcykapłańskie, na pewno arcykapłani, weszli na zamek, aby się nie skalać, by móc spożyć wieczerzę paschalną. Wtedy wyszedł do nich Pilat i rzekł: jaką skargę wnosicie temu człowiekowi? Odpowiedzieli mu mówiąc: gdyby ten nie był złoczyńcą, nie wydalibyśmy go tobie. I rzekł im Pilat: weźcie go i osądźcie go według waszego zakonu. Rzekli mu Żydzi: nam nie wolno nikogo zabijać. Aby się wypełniło słowo Jezusa, które wypowiedział, zaznaczając, posłuchajmy tego, zaznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Pamiętamy treść dzisiejszej usługi, jaką śmiercią umierał Jezus Chrystus. Wtedy znowu wyszedł Pilat do zamku i zawołał Jezusa, mówiąc do niego: czy ty jesteś królem żydowskim? Odpowiedział Jezus: czy sam od siebie to mówisz, czy inni powiedzieli ci o mnie? Odpowiedział Pilat: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby, abym nie był wydany Żydom, bo właśnie królestwo moje nie jest stąd. Rzekł mu wtedy Pilat: a więc jesteś królem. Odpowiedział mu Jezus: sam mówisz, że jestem królem. Ja się narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto z prawdy jest, słucha głosu mego. Rzekł do niego Pilat: co to jest prawda? A to rzekłszy, wyszedł znowu do Żydów I powiedział do nich, ja w nim żadnej winy nie znajduję. Wiecie, kochani, czasami jest bywa i w życiu moim i twoim, że my zadajemy pytania, ale nie mamy czasu, nie chcemy może, a może nie przykładamy wagi do odpowiedzi. Pilat zadał życiowe pytanie, co to jest prawda? Prawda stała przed nim, a on nawet nie raczył wysłuchać, co Jezus miał mu do powiedzenia. Kochani, zobaczmy, tak umilowany uczeń, apostoł Jan, uczeń Jezusa Chrystusa, przez niego wybrany, posłany, kochani, opisuje nam, relacjonuje te ostatnie chwile, godziny życia Jezusa Chrystusa. Wczesny poranek. Wiecie, kiedy byśmy czytali inne Ewangelie, tam jest mowa o Ananiaszu, tam jest o Kajfaszu, tam jest mowa o tym proroctwie. Lepiej jest, żeby jeden cierpiał za lud, niż cały lud ma cierpieć. Poszedł na zginienie i tego roku prorokował, kochani, to było Boże proroctwo i ono się wypełniło. W tamtych, kochani, czytamy teraz, że został zabrany od Kajfasza Ananiasz i Kaifasz. To był dwaj arcykapłani, to był teść i zięć. I oni tak wzajemnie w ramach tego prawodawstwa, które im było dano jako arcykapłanom, przesłuchiwali Jezusa Chrystusa. Później doszli do wniosku, że zbluźnił. Jeden z nich rozerwał swoje szaty, tak mówię dla skrócenia, kochani. I za to został posądzony i osądzony Jezus Chrystus. A więc, kochani, tutaj czytamy, że prowadzono już o poranku Jezusa Chrystusa na zamek. To była rezydencja Pilata, który był prokonsulem, który zarządzał y, prowincją palestyńską, miał władzę y, wykonawczą, miał władzę ustawodawczą, miał prawo wydać wyrok, miał to do dyspozycji to prawo miecza, kogo skazać, kogo uniewinnić, kogo ulaskawić. A więc, kochani, zobaczmy, o kim tutaj jest mowa. A więc po pierwsze ci ludzie, którzy prowadzili Jezusa Chrystusa. Po drugie Pilat. Po trzecie, yy, czytamy później w dalszych wersetach, byli już żołnierze, którzy naprawdę yy, uczynili coś szczególnego z Jezusem Chrystusem, sponiewierali Go, wydrwili, wyszydzili, opluli, bili po policzku, prosili o proroctwo, to było takie kuszenie, prawda, naśmiewanie się i tak dalej, i tak dalej. A więc cała rzesza ludzi, który każdy z nich miał i zachowywał jakąś postawę względem Jezusa Chrystusa. I gdybyśmy dzisiaj przypatrzyli się troszkę Pilatowi, prawda, no jest to taka po części kontrowersyjna postać. Dlaczego? Wiecie, Pilat wiedział o jednym, o czym mówi nam jedna z Ewangelii, że Jezus Chrystus przez arcykapłanów, faryzeuszy i uczonych w piśmie został wydany. Dlaczego? Z czego? Z zawiści. Zobaczmy, jak Jak niebezpieczna jest to cecha, prawda? Zawiść ludzka. No, on się mieni królem, bracia i siostry, i paradoks tego polega na tym, że ten Jezus Chrystus, którego ludzie nie przyjmowali jako króla, prawda? My myślimy, że ten napis, który umieścił Pilat nad głową, że jest królem żydowskim, a, a Żydzi chcieli jeszcze zmienić, no, że sam się mieni królem żydowskim. Wiecie, to miało na celu wydrwić, wyszydzić autorytet Jezusa Chrystusa. I paradoks polega na tym, kochani, że On, będąc pohańbiony jako człowiek, jako król, był i jest nim rzeczywiście. Jezus Chrystus jest królem królów, jak Biblia nam mówi, i Panem panów. I kochani, gdybyśmy popatrzyli na życie Jezusa Chrystusa z samego początku, kto wiedział, że Jezus Chrystus narodził się ten król, pamiętacie, Betlejem, aniołowie, yy, później mędrcy przyszli. Oni pytają, gdzie jest ten nowonarodzony, to niemowlę, ten król, prawda? A więc z początku nam to mówi o tym, że Jezus Chrystus jest i przyszedł na tą ziemię jako również król. I taką śmiercią, kochani, taką śmiercią w moralnym autorytecie umierał Jezus Chrystus. Dla ludzi to było pohańbienie, to było odrzucenie, to było naśmiewanie się i pośmielisko. Ale On umierał w majestacie, otoczony chwałą nieba. Z ludzkiego punktu widzenia były okrzyki, były szyderstwa. Kochani, i z tej zastępczej śmierci skorzystał jeszcze jeden człowiek. Pamiętacie, kto to był? Barabasz. I imię Barabasz, Bar Abba znaczy syn ojca. I ten Barabasz, który był zbójcą, rozbójnikiem, dokonał morderstwa, ale był jeden zwyczaj. I Pilat wiedział o tym, przychodziło święto Paschy, no i na to święto trzeba było, no i taki zwyczaj się to wybierano temu, który Pilat okazywał laskę. Jak powiedziałem, Pilat z początku, on zachowywał się bardzo dziwnie, prawda? On mówi do Żydów, no to wy go osądźcie, prawda? To był władca, zarządca, on nie chciał się do tego mieszać. Pamiętacie, co zrobił Pilat? Przyniesiono misę, on umywa ręce i mówi, ja nie jestem winny przelania krwi tego niewinnego. A oni mówią, krew jego na nas i na dzieci nasze. Zobaczmy tutaj, Pilat jeszcze raz chce w jakimś stopniu zadowolić tłum i wysyła Jezusa Chrystusa na ubiczowanie, prawda? I zobaczcie, i kiedy zasiada na tym, następne wersety nam mówią, Pilat na tym tronie sędziowskim, Gabata, kamienny bruk, to był podwyższenie trono, tam wydawano wyroki, tam wydawano, zapadał ostateczny wyrok.
I On zasiadł na tym tronie. I wiecie, co jest dalej powiedziane? Że to był dzień przygotowania, około szóstej godziny, rzekł do Żydów, oto król wasz. Bracia i siostry, i paradoks tego śmierci Jezusa Chrystusa polega na tym jako króla, że wiecie, co oni mówią? My nie mamy króla. Pamiętacie jedno zdarzenie z życia Jezusa Chrystusa? Jest powiedziane, że lud chciał go obwolać kim? Królem, ale on sam się skrył, odszedł na osobność. Wiecie, on nie skorzystał z tego dogodnego momentu. Może my ludzie na sposób ludzki dzisiaj byśmy z tego skorzystali, prawda? Miał autorytet, popularność, karmił głodnych. No taki król jest potrzebny, to będzie potęga, to będzie zwycięstwo. My zrzucimy jarzmo niewoli. A, a Pan Jezus odszedł, kochani. I mówi, że moje królestwo, ono nie jest z tego świata, prawda? I kiedy mówimy o królestwie, to pamiętajmy, że królestwo, ono ma swego władcę, ono ma swoje terytorium i ma swoich poddanych. I Jezus mówi, ale to nie jest z tego świata. Bo gdyby było z tego świata, wiecie, uczniowie próbowali, Piotr próbował walczyć, prawda? Dobył miecza tam w ogrodzie Getsemane i chciał bronić Jezusa Chrystusa. Ale Jezus mówi, nie, to mieczem walczy, od miecza ginie. A więc, kochani, popatrzmy, Jezus Chrystus jako Król. I ta sytuacja uczy nas jednego, że Jezus Chrystus, będąc Królem Królów i Panem Panów, został odrzucony jako Król. Bracia i siostry, a co jest i jak jest w moim sercu? Czy ja przyjmuję dzisiaj Jezusa Chrystusa? Czy mogę powiedzieć, że Jezus Chrystus jest Panem moim? Że Jezus Chrystus jest dla mnie najwyższą wartością? Kochani, jeśli do tego w naszym życiu dochodzimy i mamy to przekonanie, myślę, jest to bardziej błogosławiona rzecz w moim i w Twoim życiu. Tak jak zwiastował i mówił przede mną brat Władek. Kochani, i kiedy przystąpimy dzisiaj do wieczerzy, pomyślmy o Jezusie Chrystusie, który zniósł tak wiele przeciwności, który umierał w słabości, wydawałoby się w bezradności, prawda? Ale nie zapominajmy. On powiedział, czy nie mógłbym prosić Ojca mojego, aby wystawił co? Dwanaście legionów aniołów. Legion rzymski sześć tysięcy, to daje siedemdziesiąt dwa tysiące aniołów. Było w dyspozycji Syna Bożego Jezusa Chrystusa. I On poszedł na tą dobrowolną śmierć z miłości do Ciebie i do mnie. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Amen.